Cześć, siemanko, z tej strony SkyNinja.pl, a to jest po dosyć długiej przerwie odcinek z Historia Minecrafta. Tak, wiem, że to trochę nie było odcinków, ale no nie będę się nad tym teraz rozwodził. Po prostu jeśli podobają Ci się moje filmiki, możesz zasubskrybować mnie, mój kanał, naprawdę mnie to ucieszy. No i przechodzimy do filmu. Tak, od razu mówię, że zmieni się trochę układ tego, jak robię historia Minecrafta. Otóż będę przedstawiał, postaram się przedstawić każdą wersję, jaka jest w Minecrafcie, przynajmniej na razie, z wymienieniem tych najważniejszych zmian. Pomijam jakieś tam naprawienie jakichś bugów, czy jakieś tam mało istotne zmiany. Po prostu będę przedstawiał tylko te najważniejsze. No i co? W tej chwili jesteśmy na Minecrafcie 1.1.0. Oczywiście Minecraft Alpha. No i tak. Nie mam co do opisywania co do zmiany świata, bo po prostu nic się nie zmieniło. Zmieniło się natomiast to, że... Aha, zaraz, miałem jeszcze o czymś wspomnieć. Otóż pomyliłem się. Sekretnych piątków nie było 7, tylko było ich więcej. W poprzednim odcinku mówiłem, że było ich 7, a okazało się, że nie, ponieważ Minecraft Alpha 1.1.0 jest to update zwany jako sekretny piątek, jako dziewiąty sekretny piątek, to też nie mogło być ich 7. No i cóż, no to się pomyliłem, ale wspomniałem przynajmniej o tym w następnym odcinku, więc jeśli oglądacie uważnie moje odcinki, no to będziecie wiedzieć, że źle powiedziałem. Dobrze, no ale przechodzimy już do tej wersji. Otóż co dużo tutaj dodane nie zostało. Co zostało dodane, to kompas. Został dodany kompas do gry. Oczywiście nie będę teraz szukał tego kompasu, bo to nie ma sensu właściwie. I to jest właściwie jedyne, co zostało dodane, ale zostało też wprowadzone kilka zmian. Owca na przykład dropi tak jak teraz, chociaż nie do końca. No to zaraz. W tych wersjach nie ma nożyc. Nie ma czegoś takiego jak nożyce. Zostały wprowadzone dopiero później.
I po prostu jak się zabije owcę, to ona dropiła wcześniej zawsze dwie wełny. Zawsze. Zawsze dropiła dwie wełny. Natomiast w tej wersji zostało wprowadzone tak, że owca dropi nie dwie wełny, tylko od 1 do 3 wełen, jak się ją zabije. Teraz, jak wiecie, jest tak, że jak się zabije owcę, to wypada jedna wełna, a jak się ją ostrzyże, to może wypaść od 1 do 3 wełen. Co jeszcze się zmieniło? Otóż na samej mapie częściej pojawia się glina. Częściej można ją spotkać. Natomiast jeszcze... Dobra, bez tego co chwila. Zmieniło się to, że... Chwila. Nie no, dobra. Zmieniło się to, że teraz kubełek lawy może być użyty do 100 przepalania. No 100 rzeczy można nim przepalić, tak jak węglem możemy, każdy dobrze wie, przepalić 8 rzeczy, tak kubełkiem lawy 100. No i tak naprawdę przedstawiłem te najistotniejsze zmiany na tej wersji. Były tam jeszcze chyba ze 2-3 zmiany i tego. I trochę poprawy bugów, ale nie są to jakieś ważne zmiany i sam uważam, że nie są one godne przedstawienia i zajmowania czasu. To też widzimy się za chwilę na następnej wersji.
I jest.
Jesteśmy już na wersji innej. Jest to wersja alfa 1.1.2. Otóż tak, zauważyłem, iż nie ma tutaj wersji 1.1.1 i może taka wersja istnieje. I właściwie mogę tylko podejrzewać, z jakiego powodu ona nie pojawiła się w launcherze. Ale no dobra, w każdym razie, jeśli chodzi o Minecraft 1.1.2, to w nim nic kompletnie nie zostało wprowadzone. Rzeczy zostały wprowadzone w 1.1.1 i te rzeczy właśnie zamierzam teraz przedstawić. I co zostało dodane? Dwie rzeczy w opcjach możemy zmienić teraz. Możemy zmienić czułość myszki, na przykład. Może teraz będzie nam tak latał, jak nie tego. Jak jakiś ospały gość właśnie, yawn, czyli nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, ale w każdym razie to odgłos ziewania z tego, co kojarzę. Oj, proszę, hyperspeed, super szybkość. O, No, tak, mniej więcej, ale może sobie ustawię już na normalnie, bo zaczyna mnie to wkurzać. No i zostało jeszcze druga opcja w opcjach dodana, że możemy muzykę i dźwięki sobie wyłączyć albo podgłaszać i nie podgłaszać. No dobra, zostało jeszcze dodane kilka rzeczy. Otóż zostały dodane nowe obrazy, tam jakieś, wędka. To teraz mamy wędkę, możemy łowić ryby i możemy się skradać. Skradanie zostało dodane. Wygląda tak samo, nic tak naprawdę w skradaniu nie zostało zmienione. Shiftem się skradamy, tak jak wcześniej. Chodzimy, też nie możemy spaść z bloku, chodzimy wolniej. Także skradanie od wersji alfa 1.1.1 nie zmieniło się kompletnie w niczym. No właściwie nie rozumiem, jak mogłoby się zmienić, ale cóż, powiedzieć zawsze można. No to z racji, że jeszcze to aż tak długo nie trwa ten odcinek, to jeszcze może jedną albo ze dwie wersje jeszcze przedstawię. No to widzimy się na kolejnym. No i jesteśmy już na ostatniej wersji, którą będę przedstawiał w tym odcinku. A jest to wersja Minecraft Alpha, no tak to wiadomo, 1.2.0. Tak, jest to znana dosyć wersja, znana jako Halloween Update. A dlaczego znana? Ponieważ to jest właśnie wersja, w której został wprowadzony Nether. No właśnie. Gdzie owce możemy zbić i dostaniemy wełnę. No ale nieważne. Jest to wersja, w której został dodany Nether i różne rzeczy z nim związane. Jak widzicie, w górze jest tam alfa 1.2.0 podłoga 02, a to dlatego, że po prostu w launcherze jest taka wersja, nie ma takiej zwykłej, bo to po prostu Minecraft 1.2.0 zawierały trochę błędów, w sensie alfa. No i zostały wydane właśnie podłoga 0.1 i podłoga 0.2, które po prostu poprawiły te błędy. No dobra, no ale otóż został dodany Nether, tak jak mówiłem. To też możemy podróżować do Netheru przez portal. No nie pokażę wam teraz, ale zrobię odcinek specjalny, w którym pokażę, jak wygląda Nether na tej wersji. Może nawet wrzucę go jeszcze dzisiaj, a jak nie, no to powinien pojawić się jutro. Tak myślę, mam taką nadzieję też.
No i tak, zmienione zostało jeszcze, no ale tak, zostało dodane. Tego zapomniałem o tym kompletnie wspomnieć. Zostały dodane oczywiście netherrack, soul sand, czyli piasek dusz i glowstone, czyli po polsku jasnogłaz. Wkurza mnie ta nazwa, uważam, że jest badziewna. Dlatego używam przede wszystkim angielskich nazw. No dobra, ale zostały dodane dwa nowe moby i jest to Ghast i Zombie Pigman. Dobrze znane przecież wam wszystkim pewnie moby. Zostały też dodane dynie i ten Jack O'Lantern, czy jakoś tak to się powinno wymawiać. O, muzyka z Minecrafta się włączyła. Może ją wyłączę, żeby nie przeszkadzała. Jack O'Lantern, tak to się chyba powinno wymawiać. No i to jest to taka dynia z tą pochodnią w środku. Co się... Aha, głupi kurczak. Co się świeci? Bardzo mądry jesteś, ty kurczaku. Nie no, rzeczywiście. Dobra, dobra, kąp się dalej. I została jeszcze wprowadzona jedna rzecz. A ta rzecz jest to nowy generator terenu. No, podejrzewam, że zauważyliście, że świat trochę wygląda inaczej. O, 3 dostałem wełny. Świat wygląda trochę inaczej. Bo jest wygenerowany już na tej wersji, a ta wersja wprowadziła właśnie biomy. I teraz są właśnie biomy zimowe, a nie że możemy trafić na jakikolwiek biom po prostu, na którym jest zima i tyle, tylko są specjalne biomy zimowe, a są biomy niezimowe. No i to właściwie chyba niewiele. <laughs> No ale cóż, no i właśnie są biomy, jest nowy generator terenu. Nie no,